O, dobra, w końcu mamy nowy dom. Banan. Ale tym razem nie, nie, nie ten, nie, nie rozwalaj nam domu jak z pierwszego odcinka. Okej. Dobra, idziemy dalej, spra- sp- idziemy do niego sprawdzić, jak on wygląda. Uuu, drzwi nawet są. Chodź, banan. Chodź, banan, lecimy. Dobra, już idę. Uuu. Ała, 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 au, au, a. Co ty robisz, bananie? Ja? Ja nic nie robię. Dobra, chodź, idziemy sprawdzić. Tutaj widzę, że mamy różne rzeczy. Stół mamy. Tutaj też mamy na górze chyba coś. O, mamy łóżka. Ale fajnie, dobra, mamy łóżka, e, więc... Więc fajnie. Byśmy sobie tutaj... To jest moje łóżko, ja zaklepuję, więc... Ja się tu położę. Albo dobra. Nie, pójdę do banana i on sobie poleży, bo mu tak rozkażę. Ała! Rozwaliłem się o pomarańcze! Ała! Dobra. Nie, ciasto! Jeszcze ciasto zniszczyłem. Ała! Jeszcze sobie kark skręciłem. To ja chyba jednak odpocznę. Ała, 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 ała. Pójdę sobie spać. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Zamroziłem się podwójnie, ale i tak się zrelaksuję. Ja... Czemu ja się w takim miejscu musiałem... Halo, czemu ja się tutaj zamroziłem? O, tak. O, dobra, po, położę się. I tu... A, prawie, prawie bym sobie zrobił, odpocznę i, i, i no. Mam nadzieję, że dzisiaj się nic nie stanie. No weźcie normalnie, leźcie na tym łóżku, a nie... A nie moje nogi się wyginają. Dobra. Au, au, dobra. Pójdziemy sobie tutaj i poobserwujemy, co się dzieje. Dobra, no to na razie nic nie widzę. Mam pomysł. Zrobimy przejażdżkę, tak. Ach. Zrobimy przejażdżkę, tak. Przejażdżkę. W sumie nie wiem dokąd. Jupi, jupi. Dobra, no tak. Jak to było? Hmm. Tylko żeby znowu nie zniszczyć. No i żyję, nie mogę żyć. Daj, żyję, ja nie mogę. A! Bro. Czemu ja jestem niezniszczalny? W sensie moja część, bo tu nie jestem. To jest moja głowa.
Czemu ja nagle jestem na dachu? Ała! Ała, ała, ała. Czemu ja zaznaczam? Ała! Co się dzieje? Wait, co to było? Ej, banan, a tam nic nie odwalasz? Nie. Okej, to dalej idę spać. Dobra. Czemu ja ciągle spadam? O, oj, oj. O, nie mogę spać, co się dzieje, dobra. To pewnie u sąsiadów. Ach. Ty, pomarańcze. Co z tego, że, że zgniłe? Ja lubię zgniłe. Sam byłem zgni... zgni... A, łe, e. Jeszcze jabłko. Ach. Ej, nie lubię robotów. Ała! Ała, nie lubię robotów. Nawet nienawidzę. Ja nie lubię robotów. Nie lubię robotów. Oj, oj, oj. Skąd ty się tu wziąłeś? Ała! Wynocha mi stąd! Dobra, jestem dalej. Ała! Hi, hi, hi.
O, ale mi się dobrze spało. Czemu my nie mamy ścian? Czy... Nie. Banan. Czy ty znowu to zrobiłeś? E, może? Ja zaraz zwariuję. Zaraz zwariuję. Ja zwariuję. Ała. Ała. Zostaw mnie, nie zostawię cię za to, co zrobiłeś. Ja nic nie zrobiłem. Ta, nic nie zrobiłeś. Ja dalej mam głowę. I nic mi nie zrobisz. Tak, jesteś pewny? No jestem pewny na sto procent. To patera to. Ała. Teraz sobie to pięknie przyłączymy. I tego już nie unikniesz.